My jesteśmy państwem, które ma surowce i bogactwo, a nie korzystamy z tego, nie potrafimy z tego korzystać i zbyt łatwo też wyzbywamy się tego, co może być naszym atutem. To jest ta Nowa Sól i to miejsce, w którym jesteśmy, jest tego przykładem. Proszę Państwa, przecież to jest perełka w koronie i tutaj można było naprawdę zrobić wiele bardzo dużych, dobrych przedsięwzięć gospodarczych. W pewnym momencie nie chciano tego zrobić i dzisiaj też nie ma pomysłu, w jaki sposób to realizować. Więc jeżeli mówimy o surowcach, dzisiaj trzeba myśleć o rozwoju polskich firm, polskich spółek Skarbu Państwa, ale też musi być mądra polityka dotycząca firm zewnętrznych. Jeżeli inwestorzy zagraniczni chcą inwestować w Polsce, to myślę, że trzeba to również wspierać, tylko dwie zasady. Musi to być z korzyścią dla lokalnej społeczności i Skarbu Państwa. Nie może być tak, że są firmy, które tylko i wyłącznie wykorzystują na przykład tanią siłę roboczą, wykorzystują surowce i potem wyjeżdżają. Nie, to musi być stały rozwój tego regionu. Lubuskie jest regionem, który dzisiaj naprawdę potrzebuje wsparcia gospodarczego. W tym regionie lubuskiego są tradycje gospodarcze i przemysłowe i to trzeba wykorzystać. Każdy region w Polsce ma swój potencjał i ten potencjał, te energie lokalne trzeba wykorzystywać i wtedy będziemy budowali spójną strategię rozwoju gospodarczego.
Jaka ulica w Żarach?
Rynek.
Rynek.
Plac Rynek.
Dobra.
Pani tam czwarty kupił, to może 6 minut.